Witaj, to będzie bardzo dobry dzień. W trzech minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Dziś zacznę od piosenki, która chodzi za mną już kilka dni. Ja nie umiem śpiewać, więc puszczę ją.
Cieszmy się z małych rzeczy, bo wzór na szczęście w nich zapisany jest.
Cieszmy się z małych rzeczy, bo wzór na szczęście jest zapisany w nim. Wzór na szczęście, cieszenie się z małych rzeczy. Ja od zawsze powtarzam, że ciesz się z małych rzeczy, bo jeśli nie potrafisz cieszyć się z małych rzeczy, to duże też cię nie ucieszą. To szczęście jest w nas. To szczęście jest właśnie w tych małych chwilach. Jeśli potrafimy cieszyć się tu i teraz z tego, że świeci słońce, z tego, że mam to, co mam, z tego, że jest błękit nieba, z tego, że spotykam się z różnymi ludźmi, to nabywam szczęścia takiego wewnętrznego. A my najczęściej czego oczekujemy? Jak pojadę na wakacje, to będę szczęśliwa. Jak przejdę na emeryturę i nie będę musiała chodzić do pracy, to będę szczęśliwa. Jak kupię sobie dom, to będę szczęśliwa. I ja odkładam sobie to moje szczęście, a moje szczęście nie jest wtedy. Moje szczęście jest tu i teraz. I to cieszenie się z małych rzeczy jest właśnie takim wzorem na szczęście. Zobacz to, co cię dziś ucieszy. I żyj tu i teraz. I jak będziemy to robić, będziemy cieszyć się z tych małych rzeczy. Cieszyć się z tu i teraz. Cieszyć się z maleńkich rzeczy, to będziemy mieć poczucie spełnienia już tu i teraz i nie będziemy odkładać naszego szczęścia na później i nie będziemy go oczekiwać, bo ono po prostu będzie. Cieszmy się z małych rzeczy, bo wzór na szczęście w nim zapisany jest. Tego Wam dziś życzę. Miłego dnia. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.